Więzienna w 2017 roku, służba więzienna w 2017 roku w Polsce w zakładzie karnym w Sztumie bez mojej wiedzy, bez mojej zgody, bez moich żadnych podpisów zainstalowała mi implant w mózgu. No i kwestia jest tego typu, że pozbawili mnie wszelkich praw, przestali wysłać moje pisma, zaczęli mnie dręczyć, nękać mnie, trzymali mnie 10 dni w celi zabezpieczającej w zakładzie karnym w Płocku następnie. Pomimo wiedzy, że mam gronkowca złocistego MRSA, nigdy mnie nie izolowali, nigdy nic nie zrobili, nie podawali mi leków, powiedzieli, że to jest stan umysłu. Powiedzieli też, że zostanę podłączony pod jakiś system eksperymentalny w ogóle, co nie wolno stosować eksperymentów na więźniach. Powiedzieli, że ten implant mózgu to jest właśnie eksperyment i że im wolno wszystko ze mną robić, co oni tylko chcą. No i sytuacja jeszcze wygląda dalej tak, że służba więzienna po prostu najzwyczajniej no, złamała wszystkie ten. No i pozwolili mnie po wolności myśli, wyznania sumienia, no bo z tego, co wiem, słyszą to z tego implanta, przez ten implant pobierają moje myśli, przetwarza to komputer i słyszą to. No i w ten sposób też dręczą mnie, tak? Blokują odczuwanie emocji i próbują sterować mną do jakichś rzeczy złych, tak? Na początku zmuszali mnie do uderzania głową w ścianę, zmuszali mnie do rzeczy, których nigdy bym nie zrobił, ale nie udało mi się nigdy zmusić mnie do tego, żebym komukolwiek zrobił krzywdę. Mało tego, robią to do dziś dzień, do tej pory. <clears throat> Nazywam się Krzysztof Jedliński, mieszkam w Tomaszowie Mazowieckim w Polsce.